Cześć, witam Cię serdecznie na kolejnym szorcie egzaminowym. Dzisiaj będzie zadanie dziesiąte z próbnego egzaminu ósmoklasisty dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zapraszam. Zależność między liczbą przekątnych k a liczbą boków n wielokąta wypukłego określa wzór. Mamy tutaj podany wzór. Oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Mamy pierwsze zdanie. Liczba przekątnych w dwunastokącie wypukłym jest trzy razy większa od liczby przekątnych w czworokącie wypukłym. Tak naprawdę to zadanie jest bardzo proste, ponieważ mamy podany wzór i wystarczy do wzoru odpowiednie liczby podstawić. Mamy dwunastokąt wypukły i czworokąt wypukły. I n u nas to jest liczba boków, no czyli właśnie dwanaście i cztery, a k nam wyjdzie właśnie liczba przekątnych. No to podstawmy sobie pod pierwsze k dwanaście, czyli robimy teraz dwunastokąt wypukły. Czyli mamy dwanaście minus, znaczy otworzymy nawias i dwanaście minus trzy podzielić przez dwa. Tutaj możemy sobie skrócić dwójkę z dwanaście, tu mamy sześć. dwanaście odjąć trzy to jest dziewięć, czyli mamy sześć razy dziewięć to jest pięćdziesiąt cztery. Czyli liczba przekątnych w dwunastokącie wypukłym to pięćdziesiąt cztery. A w czworokącie wypukłym tak naprawdę yy, wszyscy wiemy, ile jest przekątnych w czworokącie, ponieważ każdy kwadrat, prostokąt yy, ma dwie przekątne, ale możemy sobie to również wyliczyć z tego wzoru, więc sobie podstawmy cztery, cztery minus trzy podzielić przez dwa, znowu nam się tutaj skraca, cztery z dwa, cztery minus trzy to jest jeden, dwa razy jeden to jest dwa, więc dwie przekątne, zgadza się. I teraz e, przeczytajmy jeszcze raz to pierwsze zdanie. Liczba przekątnych w dwunastokącie wypukłym jest trzy razy większa. Co to oznacza? Czyli e, niż e, od liczby przekątnych w czworokącie wypukłym. Czyli tak naprawdę tutaj powinno być trzy razy więcej niż dwa, a dwa razy trzy to jest sześć, więc, więc to jest nieprawda, ponieważ wyszło nam, że w dwunastokącie mamy pięćdziesiąt cztery przekątne, więc to jest fałsz. Drugie zdanie. Liczba przekątnych w ośmiokącie wypukłym jest o jedenaście większa od liczby przekątnych w, sze- w sześciokącie wypukłym. Ok, więc podstawmy sobie znowu na przykład K trzy, ośmiokąt wypukły, więc osiem, osiem odjąć trzy w nawiasie, podzielić przez dwa, dwa z ósemką nam się skraca, tu mamy cztery, osiem odjąć trzy to jest pięć, cztery razy pięć to jest dwadzieścia.
Czyli w ośmiokącie wypukłym mamy dwadzieścia przekątnych. Dobra, a w sześciokącie wypukłym? No to mamy sześć, sześć minus trzy podzielić przez dwa, znowu dwa z szóstką, trzy, trzy razy sześć minus trzy jest trzy, więc dziewięć. Czyli w sześciokącie wypukłym mamy dziewięć y, przekątnych. Ok, i teraz y, tutaj zdanie jest, że w ośmiokącie wypukłym mamy o jedenaście więcej przekątnych, czyli tutaj o jedenaście więcej przekątnych niż w sześciokącie wypukłym. Jeśli jest coś napisane, że o ileś jest więcej, o ileś jest mniej, to znaczy, że po prostu musimy to dodać lub odjąć, więc dziewięć dodać jedenaście to jest dwadzieścia, więc tutaj nam się to zgadza. Drugie zdanie jest prawdziwe. Czyli pamiętajcie, że jeśli mamy w zdaniu napisane, że jest trzy razy większa, czyli jest to słowo razy, to oznacza mnożenie lub dzielenie, w zależności czy jest większa czy mniejsza liczba. A jeśli jest napisane o jakąś liczbę większa lub mniejsza, to znaczy, że to będzie dodawanie lub odejmowanie. Czyli tu mamy dodawanie, odejmowanie, a tu będzie mnożenie albo dzielenie. Ok, to by było na tyle. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię na jutrzejszego shorta o godzinie osiemnastej trzydzieści. Do zobaczenia, na razie, cześć.